Cześć, jedziemy dzisiaj na wycieczkę do miasta. Chcemy porobić trochę zdjęć, rozejrzeć się, co dzieje się w takim właściwie centrum i może będzie bardziej tak tajsko, nie typowo turystycznie. Jedziemy takim autobusikiem, który nas zabiera właściwie za darmo z hotelu, a wrócimy chyba na własną rękę, dlatego że mamy tylko 5 godzin tym autobusem tam w mieście, bo autobus wraca po 5 godzinach i później byśmy musieli szybko wszystko robić, żeby zdążyć, więc wrócimy chyba na własną rękę. Jest dzisiaj jak zwykle bardzo gorąco, już Wam pokazuję. Pięknie wygląda zielono. Muszę powiedzieć, że Tajlandia jest naprawdę przezielona, ale co za tym idzie, jest tutaj mnóstwo różnych, nie tylko insektów, ale również zwierzątek. I rozmiar szczura, jakiego widzieliśmy ostatnio, po prostu mnie przeraził i teraz trochę boję się chodzić koło tych wszystkich krzaków, dlatego że tam właśnie sobie siedzą różne żyjątka. Robaki i tak dalej też są olbrzymie, także to jest trochę przerażające. Dzisiaj mam na sobie nowe buty z River Island. Miałam je na sobie raz, mam nadzieję, że mnie nie obetrą. Do tego mam te zielone spodenki z H&M-u, takie mega, mega cieniutkie. I dalej mam na sobie białe takie kimono. Tylko dlatego je biorę, bo czasami jak się opalę za bardzo, to później sobie te ramiona przykrywam i to jest cieniutkie, nie jest mi gorąco, a wiecie, daje trochę ochrony. I pod spodem mam taką zwykłą czarną bluzkę na ramionczkach, bardzo, bardzo cieniutką. Nie wiem, czy będę dużo nagrywać, na pewno będę robić dużo zdjęć, także jeżeli nic ciekawego nie nagram, to po prostu wrzucę Wam zdjęcia do tego vloga, w taki slideshow albo coś. Dobra, do później. Jedziemy teraz w taksówce, która się nazywa Tuk Tuk. Jedziemy pod posąg Buddy. Na pewno tam będziemy robić dużo zdjęć i tak dalej, bo to jest chyba jedno z takich bardziej znanych miejsc, jeżeli chodzi o kult religijny tutaj w Phukecie, także myślę, że pokażemy Wam potem.
Hello.
Oh, hello!
<laughs> Yeah.
<laughs>
Where are the Aussie one?
Yeah.
Yeah, that's it. We don't got anything on ours. <laughs> Yeah, look at that.
Oh, you have house.
Aussie pride.
Yeah.
<laughs>
Yeah.
Bye.
Kupiliśmy u pani na stoisku. Co to jest? Kokosowa galaretka. Michał będzie próbował.
Tak?
To jest nie wiemy bardzo co. I do tego jest chyba sticky rice, tak?
Chyba tak.
Mango chyba, czy coś takiego.
Tak.
Pani spróbuje misia kokosowego.
Ja spróbuję misia.
Dobre? Czekaj. Stań tutaj. Tutaj, bo jest pod słońce, nic nie widać. Dobra.
Nie tutaj misio. Chyba jem jeszcze jednego.
Kosztowało to naprawdę groszowe sprawy, za to wszystkie trzy rzeczy zapłaciliśmy 30 batów.
Niecałego 73, no.
Dobra. Oprócz tego jest mega gorąco, kupiliśmy sobie wodę i ja kupiłam sobie coś, co moim zdaniem najlepiej tutaj gasi pragnienie, czyli mrożona herbata Lipton, bądź też tak wygląda po tajsku. Będziesz próbować dalej?
No.
To wygląda jak babeczka.
Mhm.
Co to jest? Liść?
Liść, no.
Babeczka taka.
Pyszne, ale z mango.
Mhm. Dobra. No jesteśmy dzisiaj z Michałem na Zupie. Zupa taka tradycyjna, można powiedzieć, u jednej pani kupujemy już któryś raz, tylko zmieniamy sobie dodatki. Ja mam dzisiaj wziętą zupkę z wieprzowiną. Są te takie kawałki mięsa. Do tego są te kuleczki, które zawsze się tutaj w tej zupie znajdują. Wyglądają w ten sposób. Thank you. Thank you. Ja mam akurat dzisiaj żółte nudle, makaron, do tego są oczywiście jakieś zioła. Jak to się nazywa? Kiełki?
Kiełki, tak.
Kiełki. I można sobie oczywiście tutaj przyprawami doprawić chili, cukier, to są chyba orzeszki i jakiś sos. I do tego mamy wzięte dzisiaj smażone na głębokim oleju krewetki ze słodko-kwaśnym sosem i trochę jakiejś tam sałaty, kapusta pekińska, marchewka. Jedliśmy wcześniej małą przekąskę, także zabieramy się do pałaszowania. To ta pani krzyczy bitches. To jest Tajlandia, bitches. O, pałeczki są.